Cztery szalone zegarki z kolekcji Roberta Lewandowskiego. Pierwsze dwa zegarki pochodzą z tej samej linii i od tej samej marki. Patek Philippe 5981R. Zegarek ten jest wykonany ze solidnego 18-karatowego różowego złota, a jego cena wynosi 850 tysięcy złotych. Ale to dopiero początek. Ostatni zegarek powala ceną. Posiada również wersję 5981AR z piękną niebieską tarczą łączącą stal i różowe złoto, a jego cena to 400 tysięcy złotych. Następny zegarek to Audemars Piguet Royal Oak Tourbillon Extra Fine 2652 2ST. Zegarek ten jest wykonany ze stali i ma piękną fioletową tarczę, a cena tego zegarka to około 1 000 000 polskich złotych. Na sam koniec prawdziwa perełka Audemars Piguet Royal Oak Perpetual Calendar w kolaboracji z Travisem Scottem. Ten zegarek jest absolutnie spektakularny. Koperta jest wykonana z brązowej ceramiki. W dodatku zegarek jest wyposażony w funkcję wiecznego kalendarza, jednej z najbardziej skomplikowanych funkcji w zegarmistrzostwie, a cena tego zegarka powala, to 2,5 miliona polskich złotych. Obserwuj po więcej.